Okej. Nowy film na kanale po 5 latach i zaczynam czymś, co wszyscy dobrze wspominają i wszyscy pewnie chcieli zobaczyć to u mnie na kanale i jest to Angry Birds Epic. Gra pewnie każdej osoby, która ma dzieciństwo. Kurde, to jest za głośno. Więc raczej się powinno spodobać. Tylko coś mi tu nie gra. Mam trochę za nisko tą papryczkę. Nie powinno chyba tak być. Czemu nie mogę? Też nie wiem, nie widzę tego tutoriala. Ale mi się nie podoba ten ekran. Tam w ogóle tekstury wywaliło, ja pierdzielę. Jebany. Itemy mi ukradł. No, ukradł. Jakie skurwysyny. Okej, let's go. Angry Birds Epic. Twój stary magik zabrał ci piwa. Odlatuje. Ciekawa historia. No, lecisz, lecisz. Nie, ja się zawsze zastanawiałem, dlaczego to jest takie głupie. Dlaczego nie mogło czasem polecieć do króla, dać mu? Nie wiem, to by downa. Dobra. I w ten oto sposób rozpoczynamy właśnie serię Angry Birdsów. No, a wiedziałem, że coś mi nie gra, ale w to wywalone. Okej, let's go. Czekaj, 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 czekaj. Ile to bije? 7, ile to bije? Ile ja biję? To zabija na strzała. Mamy to uderzy za 10. Critical. No i elegancko.
Wywalone w ten ekran. Wywalone w ten ekran. Dobra, plus 1 damage, 27, progres. Dobra, od razu lecimy do drugiego levelu. Let's go. Ała. Gruby Ben, kurwa. Wojtas, Wojtas, co ty tu robisz? To też wam abilitki. No, elegancko. No i giniesz. Weź się skończ. I elegancko. Tylko trochę szkoda mi, że się mam tak z tego co na ekran. Nie wiem, raczej ustawienia nie są aż tak wzbogacone, żebym mógł to jakkolwiek poprawić. Oddawajcie mi, kurwa, twojego starego, szybkiego. No nie. Też to przypadkiem nie było trzeciego levela? W sensie nie tu, tylko tam wcześniej. Nie tutaj, tylko gdzieś tutaj nie było levela jeszcze jednego? Gdzieś tutaj. Nie wiem, czekaj, ustawienia. No, nie ma tu nic takiego. Są jedynie informacje. Chyba że to. Nie. Okej, nie wnikam. Nie przecież widzę, co to jest. No ci sobie nie zobaczę. Ja pierdzielę, dobra, będziemy stawiać jakąś radę. Oby. Oby. Dobra. Let's go. Ubolewam nad tym ekranem, ale już tam trudno. Oj, oj. Dobra. O, ten lamus mi ten papryczkę zabiera. Jaki ham. Nie będę się wyrażał takim niefajnym słownictwem. Dobra tam. Zaraz się rozpierdzielę, kurde, skończysz. <laughs> Okej, dobra, dobra, nieważne. <laughs> Ja pierdzielę. Teraz oczywiście muszę atakować go. No, wiedziałem.
Czekaj, ile to dawało? Nie mogę, nie? Nie, nie mogę. 30% chyba. Nie wiem, nie widziałem. Headshot, kur... Żebyś ty był taki kurwa potężny w grze, a nie. W sensie, jak ja cię mam. Ty wszystkich na hita zajebałeś? Ja już będę to grał, to ty demy, co będziesz robił, to będziesz ssał. Tutaj zrymowałem. Chyba nie wiem. Dobra. Let's go. Dobra, kolejny level. Elegancko. Oczywiście czaka walimy tutaj. Kurwa. I tak ty zostaniesz pierdol. Wow, nie? Nie tylko on. O kurwa. Dobra. Elegancko. Wszyscy nie żyją. Oprócz... Wszyscy nie żyją. No ja pierdzielę, jest zajebiście. Właściwie jeszcze gra jeszcze w ogóle istnieje. Szkoda, że eventów nie ma. Właśnie, może są, ale o czym nie wiem. Sprawdź w newsach. Pewnie jakieś newsy z 2020 czy coś. 2018. Ho, ho, ho. Ho, ho, ho. 2018. Jakie to jest stare. 2018. Ta gra już 3 lat nie istnieje. 4. 5. Czekaj. Nie, 4, dobrze mówię. To jest, no, wiedziałem. To są cię tylko go. Teraz sobie walę im tarczę. No i teraz czekaj piorunem. Wszystko siedzi. Bam. No i elegancko. Dobra. Jak na razie idzie łatwo. Aczkolwiek dalej obolewam nad tym, że tu nie ma eventów. Bo to były zajebiste eventy. Dobra, na tym kończymy odcinek. Oczekujcie kolejnego odcinka. W następnym odcinku dojdziemy do wieży. Na pewno. Dobra, siema.